Hej, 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 tutaj Adi. Koniec w tym miejscu, skończyliśmy ostatni odcinek. Ja potem już w ogóle nie grałam, bo nie chciałam mi się. I ja bym chętnie zrobiłam wcześniej film, ale no, aktualizacja była. siódma trzydzieści sześć, znowu się czekałam, nagrywam. Ja się staram robić się vlogmaski w Star Stable. Codziennie będę starała się robić. Jeśli będzie takie też, że ja wczoraj miałam już tylko takie, dobra, nagram to, ale nie wiedziałam, jaki będzie główny motyw, bo to z tym Kasprowym Wierchem wpadło mi pod koniec filmu, kiedy chciałam już wyłączać. Chciałam, żeby to było, że poznaję nowy wyścig, ale to by było nudne. Więc to z Kasprowym Wierchem, czyli w Polsce. No, więc no. Bywa tak. A ja od razu konia nakarmię. Kochana Winter. Sorki, mam katar, to, to się działo, ale mam jego alergię. A w ogóle, bo słuchajcie, co się odwaliło wczoraj w szkole, jak byłam. Mieliśmy chemię, coś napisaliśmy. Ostatnie robiliśmy, y, pani się nam, nam mówiła. To w ogóle mi się podobało, bo ja uwielbiam słuchać, jak pani mówi na chemii. I chemia mnie troszeczkę interesuje, a zwłaszcza biologia mnie interesuje, ale to nieważne. Y, I tak nagle zaczęła mi swędzić ręka. Patrzę, mam czerwoną rękę. Nie no, myślę, znowu, serio, znowu alergia, wysypki, dobra. Nie mogę, myślę tak, dobra, nie drap tego, bo będzie jeszcze gorzej. Nie mogę się powstrzymać. Zaczęłam to drapać przez prawie całą lekcję i teraz teraz wprawiałam takiego stanu rękę, że mam po prostu skórę rozwalone. Mam po prostu jedno miejsce jest takie zaczerwienione, pełno czerwonych plam, które są ranami. Przy prawej ręce, za praworęczna. No? Wspaniale. Ja się nie żartuję. Czasami po prostu jest czerwona plama, a czasami taka jest żółta, po prostu tylko skórek, tylko skórek, czy nic więcej, a czasami wszedł skórek i chyba jeszcze warstwa jedna skóry właściwej, czyli, czyli drugiej warstwy skóry. No widzicie, co to jest to i to na biologii, przy budowie skóry. Dobra, zrobimy wyścig na start. Nie będę chciała tutaj wracać. I wlejechałam w kamień. Te wyniki są fajne, bo można te, te, <clears throat> te śnieżynki zbierać na bardzo łatwy sposób. Można do tego przebiec cały wyścig. No i się w ogóle miałem bardzo słodko z fizyki, ale ym, jakaś pani się mówiła, jakąś tam dziewczyna z ósmej klasy, czy siódmej i dopiero na ósmą piętnaście, piętnaście mamy być w szkole, więc ja sobie o ósmej wychodzę z, z domu, mam szkołę dziesięć pięć minut drogi od domu, więc jest git. Jest prawie za chwilę czterdzieści po, więc zdążę wam nagrać film i, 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 i zmontować się szybko. Ale nie będzie tak jak wcześniej, że ja dziewiąta, więc to teraz wyłączałam przez słuchanie go, to po prostu no.
Po prostu film będzie tak, jak powinien być. Czyli dopiero wczoraj, że jutro, czyli tego dnia, który to nagrywam, nagrywam to ósmego, to dziewiątego mniej więcej dopiero zacznę te um, wysyłanie. Chyba że dzisiaj mi się jeszcze uda. Najbardziej dzisiaj wieczorem zacznę, ale nie wiem, ponieważ idę do koleżanki na noc dzisiaj, po szkole językowej, pochodzę na angielski, szkoły językowej. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. No widzicie to? Nie było tego, ale zatrzym zatrzymało. Dobra, to ja tam chciałam potem, ale do szkoły językowej chodzę na angielski, żeby sobie popreperować, polepszyć angielski. No i to fajnie, bo to są ludzie. Jeśli który, ktoś, kto ma na piątki, na przykład oczywiście angielski, to widzi, to was pozdrawiam. Mój królik wyszaleje w klatce. Będzie kota zobaczył, bo mój królik kiedy widzi kota, to ma jakąś odpałkę wielką. Ale ja nie mogę z tego. Ja kiedy nagrywałam na TikToka, jak na przykładowy parkour nagrywałam, na swoje główne konto, na te od kanału, no to nie chciało się do tego przetwarzać w ogóle. To było nudno po prostu na szybko. No to jak nie trzymałam kamerki, to nic mi nie wychodziło. Bo nie trzymałam ręki na kamerze. Dobra, się już sobie złapałam. No to nie... Myszka. To nic mi nie wychodziło. Ale teraz jechałam tak cały wyścig bez kamerki i mi wszystko wychodziło. Dobra, ile mam? osiemnaście. I to będzie na kalendarza. I wziął ślizgawka. Kupujemy. Co jest? Sukienka potrójnej Aks. To jest ładne. Trzeba przyznać mi to. To jest ładne, tylko że jakby moje ubrania do tego nie pasują. Aha. Aha, gość zaczął do mnie gadać.
Chciałam tylko kupić u gościa parę rzeczy. Co chodzi? Dobra, mogę kupić u niego te najdroższe, które są. I teraz myślę, da się kupicie pierwszy. Strój? Czy o głowie... Okej, bluzka na sam start. Kup. Jest, mam bluzkę. Dobra, widzicie? Kupiłam bluzkę. Pierwszą rzecz kupiona w tym roku. dziewiątego grudnia. Bluzka. To bardziej ubranko jakieś. No gościu, chcę ze mną gadać? Bo chcę te śnieżynki dostać. Na kolejne rzeczy. Okej. Dostałam śnieżynki, nice. To jest dwanaście śnieżynek dostać. Hej, hej, hej! Tutaj Adi. Dzisiaj ma, dzisiaj witam was w kolejnym vlogmasie. I dzisiaj będzie vlogmas za wczoraj, czyli ósmego. I ja zrobię takie coś, że vlogmas nie będzie hashtag cztery pięć, tylko już będzie hashtag dziewięć, osiem i tak dalej, bo się mylę w numeracji. I w ogóle właśnie nocy u koleżanki, więc vlogmas był wczoraj, za wczoraj, ale że nie było jak, no to nie ma. Chciałam go wczoraj go wysłać, ale nie dało się. Więc dzisiaj będzie łączenie tych vlogmasów. I co ja chciałam tam powiedzieć? A, przejdziemy do zimowej wioski, bo trzeba otworzyć kalendarzyk za dzisiaj, bo wczoraj otworzyłam rano, przed lekcjami. Około siódmej. <laughs> No. Dobra, dzisiaj jest w ogóle po, po piętnastej, więc jest, więc pierwszy vlog ma nagrywany po piętnastej, po dziesiątej. Dobra, otwieramy. Ym, ciemny czapla z sztucznego futra. A, to nie jest tak, jak myślałam. Dobra, królik zejdź na chwilę. Nie królik, tylko ty. Dobra, królik zasłania, więc na się wywalę. Tak to wygląda. No, ale jest ładny. Chyba królik znowu. I tak myślę. Co by tu porobić? Dobra. To już będzie vlogmas M osiem dziewięć bez tytułu. Nawet tak tam vlogmas wcześniej tak się nazywać. No, po prostu vlogmas bez tytułu. A, ja zobaczę tutaj na górę, bo chcę zrobić wyścig.
Hmm. No się tutaj nudzi, bo jedyna z moich znajomych i z rodzeństwa, bo mam jeszcze młodszą siostrę, gram w Star Stable. To są nudy. Hmm. Okej. Okay. Skrót, muszę skupić, żeby nie pominąć go. I właśnie mi ekran wszedł na niższą jasność, więc możliwe, że mi już, już pada laptop, muszę go podłączyć pod ładowarkę, więc mówię się go podłączam. Tu, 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 tu. Tu, tu. A w ogóle mi siostra błaga, żeby nagrałam film, uczę ją grać w Star Stable, więc może wam takie coś nagram. Ostatnio jak robiłam, to było wczoraj, to jakby te, te ścieżki, to ja obok tej góry przy startu, to leciałam ścieżką lewą, dzisiaj pojedę prawą. Hmm, mogę skoczyć, fajnie. Moja siostra przyszła z laptopem. Może coś się uda. Dobra, żeby wiedziałam, dobra. Nie zakrywało mnie, chociaż trochę za nisko jechałam tego dużego, to nie zakrywało mnie, jechałam dalej. I w ogóle... Um, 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 nie ma, nie wiem o czym gadać, nie mam wątku, po prostu nagrywam film. Nie mam pomysłu. Mam pomysł dwa filmy, tylko muszę się razem z siostrą, a to nie są takie filmy na szybko bardzo, to będę sobie zaplanować myśli typu jak chcę zrobić. Albo dobra, nie będę mówiła. To są wyzwania i pytania. Nie od was, bo niestety was jest jedna osoba poza gronem moje przyjaciółki i ja, bo mam trzy osoby na kanale, w którym jest mój, to jest mój kanał, którym oglądam, po prostu gdzie patrzę się jak to wygląda z zewnątrz i moje przyjaciółki i ja osoby, których nie znam, które dziękuję w ogóle za to, że subskrybuję. Chyba nie znam, bo nikt nie mówił, że znam, że mi że znalazł mnie w internecie. Czego się w ogóle cieszę. To jest piękne. Ezo można być w Star Stable. Hmm. W zimowej wiosce nie ma nic do robienia. Wrócę na, wrócę na Jorvik.
Bo ja zadania robię, tylko że Star Reader najbardziej to jest potrzebny. No więc ja nie mam co robić. A, zapomniałam, żeby podłączyć laptop. No to mam teraz szybko. Y, mogę sobie zrobić takie jakieś odgłosy dziwne, bo proszę wysłać ciszej, bo właśnie podłączam laptop. Y, dobra, ym, ym, dobra. Wykrzyknik to w następnej polanie ym, i na śladach kucyków, żeby brać udział. Hmm. Ty, zobaczymy, czy jest w ogóle woda zamarznięta. Zobaczymy, czy jest woda zamarznięta. Zobaczymy. Nie, nie jest. Dobra. Nie, to jednak jest? Nie jest. Ale nie mogę z tego, że ślady takie są zostawione. Czy widać? Bo widać jak taki ślad zwierzęcia. Też jest? Nie, takie zwykłe. Dobra. To jest inna woda. Uciekaj, koniu, uciekaj, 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 uciekaj. Czemu to jest inna woda? To bardzo ciekawi. Jeju, czemu jest inna woda? To jest straszniejsze. Dobra. Może do Fortu Pinta pojedziemy, bo tam jeszcze nie robiłam. No nie byłam w ogóle w Forcie Pinta. Więc może tam pojedę, coś porobimy, zobaczę. Ja w ogóle miniaturkę tego filmu bez robiłam się na wczorajszy film, bo ja musiałam zrobić tam tego zrobić. Ja zobaczę, bo kliknęłam o i muszę zrobić zdjęcie. Jaki dziwny ten zatrzymany. I ja musiałam zobaczyć idealnie, żeby przeskoczyć przeszkodę. Czy idealnie wycelować jakiegoś o i zrobić zdjęcie, żeby ładnie wyglądał miniaturkę. Więc no, ja to tam dam. Bo ja, bo ja nie chcę sobie robić, robiło to na marne, więc sobie zrobię zdjęcie i miniaturka z, z filmu to był wczoraj, tylko zrobię na dzisiaj wczoraj. Więc takie to było pracy, ale mam dzisiaj dużo, tylko dwa sprawdziany, no mało bardzo, ale jeszcze poprawiałam jeden, więc no, dwa to chemia <laughs> angielski. No i zrobiłam strój, nie wiem, zobaczymy, co tam będzie.
Dobra, wstawiam wątkę film. W ogóle nie ma pomysłu. Jak to nagrywać, jak. Gdzie. Mogę wziąć wyścigi. Nie. A, a pokażę w ogóle bucha, jakiego odwaliłam ostatnio, to czy się uda. Bo teraz pokażę buga, jak wejść na mur. Jak się uda, to będę bardzo wdzięczna, gro. X, X, X. Dobra. Muszę zrobić cięcie? To wam pokażę jeszcze raz, bo mogliście nie zobaczyć, nie wiem, co ja skończyłam. Dobra. No to polecam tutaj stąd mniej więcej ruszyć, ale muszę też blisko, żeby tylko, wiecie, sobie V i jest skok. Bo to to cwale wychodzi, w wolniejszych chodach nie wiem. Czy a może tak można na dach wskoczyć? Dobra. Robić. No czemu? Dobra, to już mi nie wychodzi. A przy cięciu wyszło i, przed, i w kilka dni temu też mi wychodziło. Będzie pokazać ja tutaj, szkoda, że w Polsce takiej nie ma, bo miałam to już wiele razy. Jump. X, X, X. Kurde. X, okej, trzeba wycelować. X, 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 potem. Gdzie po murze chodzę? Może przy zakręcaniu. Kurde. Trudno się też kieruje. Dobra. Tam. I tutaj jak się wpadnie tutaj w... Oto jest tutaj te wcięcie, to już potem masz przerobany, możesz wyjść. Dobra. To będzie chyba taki film po prostu ma być. Bo ja nie mam pomysłu na niego. Jutro film będzie o wiele ciekawszy, to o tym dobrze wiem. Poszłam plan na niego. Będzie po prostu nie mam przygotowane. Dobra, to ja się z wami będę już. Nie spadaj! Będę się już z wami. A teraz wam pokażę kulisy na y, próbowania zrobić dobrego ujęcia, na przykład kiedy skaczę. Bo kiedy skakałam, to mi od razu zamiast kamerkę tak, dawałam spację, to szło tak. I kiedy chciałam coś do, nagrać do widzenia, to raz, dwa, trzy. Tak! Widzicie moje wyczynenia. Patrzcie, żeby pokazać, jak on to jest. Plus, żeby wyłączyć grę. Nagrywanie znaczy. Raz, dwa, yy. Raz, dwa, trzy, pa!